Tak, masz błędy psychiczne.
Panie sierżancie.
I na złom. Zawsze coś.
Ile dostałeś?
sześć tysięcy.
O kurwa.
Ej, wysiadka z auta!
Nie no, zajebiste Audi, no daj pan
Wysiadka z auta albo taser na mordę.
Aha. Ale nie mo... Nie, panie! O kurwa, zamek się zaciął.
Co tam powiesz, Chloe?
Nic.
Siema, betoniarzu.
No siema,
Co ty masz za kask na sobie?
On się szykuje do pracy.
Kurwa, no nie! Już prawie moje było.
Sobie przejebałeś.
Myślisz, że to jest lokalne?
Na pewno nie.
Dzień dobry.
Pożyczam zabaweczkę. Pierdalaj, kurwa, o górze jebany. Ja na złom jadę. Witam.
Witam, też złomowanie?
Pewnie.
No ja też.
A pan co, też tu ukradł?
A, no ja też.
A, <laughs> widzę, że pan też.
no
To miłego dnia. O kurwa. I na złom.
Słyszysz? nie, nie Złomuj tego.
Kurwa, ty musisz.
Słyszysz? Chodź.
Czemu?
Poczekajmy chwilę, bo oni tu na pewno przyjadą.
Nie przyjadą, dawaj szybko, póki ich nie ma.
Kurwa, jak to się długo złomuje, ja pierdolę. O.
Ile?
siedem trzysta.
O kurwa, siedem. Panie, my, my, my swoi, my nie ten.
Wypierdalaj, wypierdalaj.
A mogę samochód?
Dobrze, już jedziemy.
Nie, bierz to, bierz to i spieprzaj.
Bierz samochód.
Nie kurwa zajem.
Dobra.
Ja pierdolę.
To kolejny na złom. O. I jak oceniasz? Zaraz coś zapierdolę, jeszcze czymś wyjadę zaraz. Albo wyjadę w bagażniku, albo czymś.
A, dobra, no,
Gdzie mi chodzisz po tej masy?
No samochód.
Nogi ci z dupy zaraz powyrywam.
Dawaj.
Spokojnie.
O, to dawaj, weź wysiądź, no.
Nie, bo podpierdoli auto, nie wysiadam.
Nie no, skąd?
Nie no, skąd? Ja, żebym nigdy nic nie ukradł, panie.
Nie no, my- my uczciwi ludzie. No to do widzenia. Trzeba.
No to już moje, to już moje.
Ty, patrz, weź to kurwa. Weź to No to kurwa weź to
Zostaw moją B M K.
No to weź to jedź do przodu.
przepchaj.
Żadnej, bo tu kradną auto, stary.
Tu nikt nie kradnie aut.
Nikt nie kradnie aut. My nigdy w życiu żadnego samochodu nie ukradliśmy.
Mówiłem, nie wysiadać z aut.
Ale no bo pan nie
Czy ja wyglądam na złodzieja?
Tak.
Tak.
No to pozory mylą.
Wyglądasz na złodzieja.
Pan nie tyka.
Idź do pracy, zaraz
Panie starszy ochroniarzu, czy ja wyglądam na złodzieja?
Tak.
Tak.
Opuść teren.
To nie do ciebie ten.
Nie no, czemu opuścić teren? Ja jeszcze nic nie zrobiłem.
On czeka na auto, stary, aż damy mechanikowi.
Tu mi pan nic nie udowodnisz.
Yy, takie trzy miliony?
O, pan się poczuwasz troszeczkę, nie powiem. Nic nie zrobiłem jeszcze, a pan już mnie aresztujesz.
Brawurowa jazda.
Nie aresztuję cię, tylko wyniosę.
No a za jaki to, za jakiego paragrafu mi pan wynosisz?
dwudziestego piątego Kodeksu karnego.
I co ten No i co ten paragraf mówi?
Że mogę wynieść w sytuacji kryzysowej.
A to była sytuacja, ja panie stałem, no.
A jest kryzysowa sytuacja. Widzisz, widzisz, że jest syf. To jest syf. Więc mogę cię wynieść.
Nic nie zrobiłem. A ja tam z kolegą na przyjechałem.
Jak wrócisz w ciągu dwudziestu minut, to jadę na komisariat z tobą.
Ale, no ja, ja tam z kolega mój tam jest. Ja wsiądę tylko do samochodu.
I co? Nie.
Ostatni
No kurwa, łys.
<laughs> Jakiś problem? To już pan jakiś ochroniarz problem masz?
Czemu od razu problem? To, że stoję, to znaczy, że nie mam problemu.
Ale pan do niego wycelować.
No ja nie wiem.
Nie, ja tylko trzymam.
A, no dobra.
Ale datki, czy co pan robi? Proszę nie tutaj zbierać, to jest mechanik, tu się auto naprawia.
No właśnie, czyli przyjeżdżają tu bogaci ludzie, czyli dadzą datek. A ja mi się nie przelewa w życiu.
No, kra- próbuję kraść auta już chwilę. Proszę pana, panie żółty.
Łysy?
Panie żółty.
Co jest?
Proszę pana, jeszcze raz pan zobaczy, że próbuje pan klamkować. Otworzysz pojazd, zabiorę cię sam, o, wbrew twojej woli, wyniosę i spałuję.
Dalej kradzież łysy?
Okej.
Jeszcze raz tylko zobaczę.
To, to pan nie zobaczysz. Będę tak <laughs> robił, że pan, żebyś pan nie zobaczył.
Ta? Słuchaj, ja dzisiaj nie mam dobrego humoru, więc nie, nie da się mnie oszukać. Jest, jestem jedynym ochroniarzem, który potrafi wyczuć wszystko na daleko, więc spróbuj. Zresztą twoja łysa bania się świeci na kilometr.
Założę czapkę. O.
Kurwa, ja biorę cały samochód.
Ty dawaj, dobra. Bierz ten koło.
Kurwa, widziałem to.
Ja ci pomogę.
No niestety, widział.
Teraz zapinam ci pasy.
Kurwa, chciałem to zajebać, ale nie da. O.
I co jest?
Ty dałeś się zajebać to.
Co, co tu się dzieje?
Zapierdalam to.
Jebało cię?
Tak, uciekł
Zaraz tam jeszcze wyjadę.
pojazdu. Dziękuję.
No i teraz auto się rozwaliło. Super.
Ale to nie ja.
O. Zapinam ci pasy. Zabezpieczam drzwi, zamykam, żebyś przypadkiem nie wyrwał się z pasów i nie wyskoczył.
Dogadamy się, mam czterysta osiemdziesiąt dwa dolary.
Łapówka. Dodajemy do listy, jasne.
A to pan z tych, a to ja nie wiedziałem.
Panie policjancie, ja zgłaszam skargę. Pana samochody podjechały i mi drzwi wywaliły.
Nie myl mnie policjantem!
Co to ma być?
To jest cieć, a nie policjant. Miał mi pan spałować, a na policję przyjechaliśmy.
Dzień dobry, poproszę jednego wolnego policjanta na recepcję.
Witam pana policjanta.
Tak, witam policjanta.
To jest cieć, a nie policjant.
Dwukrotnie obrażenie.
No a co, no prawdę mówię.
Dzień dobry, proszę pana, mam tu oponenta, który przeszkadza, kra- próbuje kraść pojazdy już od dwóch dni na mechaniku.
Oj, nic tego mi pan nie udowodnisz.
Od dwóch dni na mechaniku. Yy, przeszkadza ochronie w wypełnianiu jego z porządką. Próbował dać mi łapówkę i obraża w, y, ochroniarzy.
Mhm.
Powiedziałem, że jest cieciem, a to prawda.
Dobrze, ma pan jakieś na to dowody? Nie mówię, że panu nie...
<laughs> Nie ma żadnych.
Nie mówię, że panu nie wierzę na słowo, ale przydałoby się jakoś to udowodnić, tak?
Mo mogę na przykład spróbować skołować...
No tak by się dało to.
E, prze, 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 przepraszam, mam czarno przed oczami.
<laughs> Wypierdoliło mnie z serwera. Cyk, jestem. No kurwa. <laughs> Co ja tu robię? Z tego co mi się wydaje, to skończyłem na komendzie.